Witam Was dzisiaj. Na szybko, taki szybki komentarz po tym, co się stało w środę, po zwolnieniu trenera Nawałki, zatrudnieniu trenera Żurawia, co się stało. Lech wygrał pierwszy mecz od dłuższego czasu i to wygrał go w miarę dobrym stylu. I to się nasuwa pytanie pierwsze. Ganić czy chwalić? Czy jestem zadowolony po tym zwycięstwie, czy nie jestem zadowolony? I tak sobie myślę, że jestem mega, mega wkurwiony na nich. Bo udowodnili, pokazali, że wszystko, co robili, że to było granie przeciw trenerowi, że to było ustawienie praktycznie meczów tylko po to, żeby osiągnąć jakiś swój cel, czyli zwolnić kolejny raz trenera. I piłkarze udowodnili, że jeżeli chcą, to mogą to zrobić, mogą zrobić wszystko, że jeżeli zarząd nie wesprze trenera, tak jak nie wsparł Dżurdżewicza wcześniej, tak teraz piłkarze będą zawsze robili to, co chcieli. Bo przecież nie da się w 2 dni zrobić takiej zwyżki formy, jeśli chodzi o umiejętności i przygotowanie, bo można zestawić inaczej drużynę, można ich mentalnie nastawić, ale po Darko Jevticzu było widać, że nagle on potrafi kopnąć celnie piłkę, potrafi kiwnąć, potrafi przyjąć. Wszystko nagle zaczyna mu wychodzić, tak jak przez 5, 6, 7 ostatnich meczy nie był w stanie praktycznie kopnąć dobrze piłki, prawie się o nią przewracał. Prezentował troszeczkę wyższy poziom od Michała Raduta. Nagle na jego przykładzie widać najwięcej, że tak naprawdę to nie była kwestia formy i kwestia przygotowania, tylko tego kwestia, czy się chce, czy się nie chce. A piłkarze, czy jest jak bardzo jestem na nich wkurzony, bo to oni nie grali tak naprawdę przeciwko trenerowi, oni grali przeciwko kibicom. Kibicom, którzy po 8 godzin dziennie chodzą do pracy, ciężko pracują na te karnety, na te bilety, często przyjeżdżają z daleka, nawet z całej Wielkopolski po 100 km. Dla nich to nie jest 2 godziny, dla nich to czasami jest 6 godzin, 7 godzin, to jest całe spędzenie pół dnia na tym, żeby pojechać na mecz swojej drużyny, a oni wychodzą i oni ustawiają mecz. Oni nie grają w piłkę, oni chcą, żeby mecz był przegrany, chcą, żeby trener był zwolniony. I co następne? Następne jest to, co mogą też myśleć ci kibice, którzy poszli do bukmachera i postawili na te mecze, a oni ustawili wyniki przeciw. Przecież to jest jawne oszustwo. Drugą rzeczą jest zachowanie piłkarzy, jeśli chodzi o cieszynkę skreślenia. Czy oni są kurwa normalni? Przecież czy oni mają w sobie w ogóle trochę rozumu i godności człowieka? Przez 26 kolejek nie zrobili nic, żeby nie być na tej liście. Ustawiali mecze, grali przeciwko trenerowi, grali przeciwko kibicom i nagle zagrali pół meczu dobrze, bo zagrali pół meczu dobrze, a pół meczu mieli wiele błędów. Vujadinović w 80 minucie to prawie kopnął się w czoło, jak potrafił, jak przyjmował piłkę.
Po 26-7 kolejkach grania do dupy, gdzie powinni walczyć o Mistrzostwo Polski, gdzie powinni co najmniej być na miejscach gwarantujących europejskie puchary, <clears throat> zagrali pół meczu dobrze i mają wielkie oburzenie, że zostali skreśleni przez dziennikarzy, działaczy i kibiców i wszystkich naraz. No, co robiliście przez cały sezon? Co oni robili? Nic nie robili. Do tego dochodzą dziennikarze poznańscy. Nie wiem, w Poznaniu jest jakiś dziwny układ, który jest układ razem z piłkarzami, chociaż w innych miastach też jest, ale tutaj nie ma dziennikarza, który potrafi powiedzieć coś prosto w twarz, jak to jest naprawdę. Ponieważ oni zarabiają na tym, na dobrych układach z piłkarzami, na tym, że mają z nimi wywiady, że mają dostęp do informacji i tak dalej, dlatego nie mogą powiedzieć tego i nigdy wam nie powiedzą o tym, że piłkarze grali na zwolnienie trenera. Bo to jest temat tabu, temat, który dopiero mówią zawsze piłkarze. Po skończonej karierze można przeczytać o tym w książce Andrzeja Iwana Spalony, że potrafili zwolnić trenera dlatego, że nie pozwalał palić i pić w szatni. Mówił o tym Kowalczyk, wielu, wielu piłkarzy dopiero po zakończeniu kariery. W trakcie kariery oczywiście nikt nie gra na zwolnienie trenera, bo przecież jeszcze w tej chwili to już podpada pod prokuraturę. Przecież to jest działanie na szkodę spółki, a Lech jest sportową spółką akcyjną. To jest celowe, świadome działanie na szkodę spółki. To jest ustawianie meczów, gdzie są zakłady bukmacherskie, gdzie wszystko jest, są ustawy o tym. I gdyby dziennikarze powiedzieli wprost, że oni wiedzą, że oni mają informację, że piłkarze grają, to to też podchodzi pod ukrywanie przestępstwa i nikt nie powie, więc nie słuchajcie tego, jeżeli ktoś wam mówi, że jeżeli jakiś dziennikarz powie, nie, piłkarze nie grają na zwolnienie trenera, to po prostu tak wychodzi i tyle, bo trener jest taki i taki. Piłkarze grają nieraz, grali zawsze i grają, dopóki nie będzie jakiegoś wsparcia ze strony prezesa, to jak miał Ireneusz Mamrot wsparcie w Chrobrym Głogów, jak ostatnio redaktor Rokuszewski wspomniał, że po iluś latach pracy w Chrobrym Głogów piłkarze wyraźnie grali na zwolnienie trenera, wtedy przyszedł prezes do szatni i powiedział: ja was wszystkich po kolei zwolnię, a na końcu dopiero trenera. Następny mecz Chrobry Głogów znowu zaczął wygrywać i dopóki nie będzie takiego wsparcia ze strony prezesów, to piłkarze będą cały czas mogli grać na zwolnienie trenera, będą mogli rządzić tą szatnią w ten sposób i wybierać sobie kogo chcą, a kogo nie chcą. Prezes, wiadomo, w Ekstraklasie nie idzie zrobić tak, że zwolnię was wszystkich, ale tego prowodyra jednego, drugiego zatrząść szatnią zawsze można. I teraz nasuwa się pytanie. Lech wygrał, zdobył 3 punkty i jakoś tą szatnię ułożył. Czy warto to wszystko, jeśli chodzi Jeśli chodzi o VAR, nie warto dla mnie ratować tego sezonu już. Ja bym odpuścił. Nie chcę walki o europejskie puchary z drużyną, która odpadnie i będzie się męczyła na samym początku z jakąś drużyną z Armenii, z Azerbejdżanu to już odpadnie, czy z Białorusią. Tylko po to, żeby zagwarantować sobie grę w europejskich pucharach na 2 mecze, 3 mecze, ponieważ drużyna ma być budowana od nowa, więc na pewno nie zatrybi to na początku. Pamiętajmy, jak Smuda robił tego składaka, to też odpadaliśmy z drużyną z Mołdawii, więc chyba że potraktujemy te mecze tylko jako sparingowe w trakcie przygotowania. Wpisać je w trakcie przygotowania, ponieważ powinno być dobre przygotowanie, a polskie kluby, polska liga gra w ten sposób, że to przygotowanie pod kątem europejskie puchary niszczą to przygotowanie, które jest po prostu wtedy za krótkie, za krótki odpoczynek, za regeneracja, za krótki obóz. Więc chyba tylko wpisując to jako w obóz, te mecze, które będą na stracenie, można powalczyć o europejskie puchary, chociaż dla mnie nie warto. Najważniejsze jest zakwalifikować się teraz do ósemki i już zacząć budowę drużyny. Nie walczyć o te puchary, chociaż pewnie prezes Rutkowski będzie zdania, że pieniądze i prezes Klimczak tak z miejsc wyższych bardziej się dla nich przydadzą. Ale według mnie ważniejsze byłoby już zacząć budować tą drużynę w tej chwili. Mielibyśmy 3 miesiące, trener Żuraw miałby 3 miesiące na przygotowanie, na dokładny przegląd tego, kogo ma, kogo należy zwolnić, bo jak już mówiłem, z tych 15 na pewno nie odejdzie cała 15, bo nie da się tego tak zrobić naraz. Tak więc według mnie nie warto ratować tego sezonu. Nie warto ratować go pod kątem europejskich pucharów. Europejskie puchary można odpuścić na ten sezon, bo po to, żeby grać w dwóch rundach z drużynami z dalekiej, dalekiej Azji już i tylko po to, żeby wtedy odpaść, to mija się z celem. Lepiej już zacząć budować sensowną drużynę na nowy sezon, a nie potem znowu do września, do sierpnia mówić o złym przygotowaniu, o tym, że dopiero drużyna się zgrywa, o tym, że nie było czasu na to wszystko. I teraz jeszcze ostatnie. Mamy tydzień żniwiarza. Tydzień żniwiarza, który zebrał czterech, codziennie po jednym, czterech trenerów. I jeżeli chodzi o zwolnienie Sá Pinto, to wydaje mi się, że tak jak był film Rejs. I w filmie Rejs była taka scena na zebraniu, że zgłosił się osoba i powiedziała: na każdym zebraniu jest tak, że ktoś musi zacząć pierwszy. W momencie, w którym Lech odważył się zwolnić takie nazwisko jak Nawałka, pokazali to, że oni są w stanie, że zrobią to, to prezes Mioduski odważył się zwolnić Sá Pinto. Tak to by czekał, wyczekiwał, czy już, czy jeszcze nie, czy jeszcze dać mu szansę, bo przecież są na drugim miejscu, walczą. Ale w momencie, w którym Lech odważył się, to on nagle Jest teraz okazja, szum medialny przy Nawałce, mogę też przy okazji zgarnął brawa, pewnie się zdziwił za to, że aż tak dobrze mu to poszło, ale to był dla niego najlepszy moment, żeby zwolnić. Możliwe, że zrobiłby już to wcześniej, ale wtedy by mówili, że zwalnia trenera, który jest na drugim miejscu, który traci tylko 2 punkty. Był idealny moment dla niego i to się posypało. A jeżeli chodzi o zwolnienie w Arce Gdynia, jeżeli prawdą jest to, że zwolnili go kibice, że był zastraszany trener, że zastraszani był prezes, że zastraszani byli całe środowisko o to, że mecz zostanie przerwany, jeżeli trener nie zostanie zwolniony, to mam nadzieję, że ta Arka spieprzy się z tej ligi, spadnie z niej z takim hukiem i nie wróci, dopóki ci ludzie będą, ci kibice będą przy tym klubie, dopóki ich policja nie zgarnie. Tu powinien właściciel Dominik Midak powinien wziąć, zwołać konferencję, wywołać do tablicy ministra Sprawiedliwości Ziobro i poprosić o pomoc policję i wszystkich, bo takie rzeczy należy jak najszybciej, jak najostrzej wyplenić. Dlatego nie ma żadnego, dla takiego zachowania nie ma w ogóle miejsca w sporcie i powinno być jak najszybciej usuwane. Ci ludzie powinni być ze stadionu i w ogóle z życia społecznego jakiegokolwiek. Czy to jest ostatnia kwestia? Chyba tak. Chyba tak. Chyba to wszystko, co chciałem powiedzieć na dzisiaj. Do zobaczenia. Cześć.